Poprzez oddech biodynamiczny każdy pracuje nad swoją intencją.
Za chwilę wprowadzę was i będziecie pracować. Ja na to.
Sam siebie wprowadza w proces wewnętrzny, zaprasza swoje ciało, nieświadome ścieżki rozwojowe, potencjał, zasoby i siłę życiową. Przypomina sobie intencję, bada, gdzie ma komfort w ciele.
Ty jesteś...
Jedna osoba pracuje biodynamicznym oddechem, a druga towarzyszy.
Nie o lewą stopę chodzi, czyli to wszystko i tych wszystkich.
Poprzez swoją obecność, wsparcie, przywoływanie do oddechu, komfortu w swoim ciele, osoba towarzysząca wspiera proces zmiany osoby pracującej. Każdy, który pracuje nad urzeczywistnieniem swojej intencji w oddechu biodynamicznym, może doświadczyć starych, traumatycznych wzorców, jakie już miał w swojej historii życia.
Oddychaj do komfortu, do komfortu.
Poprzez oddech biodynamiczny, wsparcie i otwarcie się na nowy wzorzec ruchowy i emocjonalny, może dokończyć swój ruch dzięki wydobywającej się energii. Walka i ucieczka, która jest znamienna dla traumy, zostaje dokończona, a to z kolei daje możliwość wejścia w relację ze sobą i z drugą osobą.